Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. W dzisiejszym odcinku postanowiłem przetestować, jak poradzi sobie The Golden Skibidi Solo jako główny damage na Endless Mode, bo to jest upgrade Mewinga, a jak wiecie, ja Mewinga uwielbiam, uważam, że jest mega fajną jednostką, a tutaj Golden Skibidi nie dość, że ma dużo więcej ataku, ma slowa, poza tym jeszcze splash damage, no ale splash damage połączony jest z damage'em, więc o tym nawet nie wspominam. Dlatego też dzisiaj odcinek z Golden Skibidi Solo i zobaczymy, jak daleko zajdzie ta jednostka na automacie solo na Endless Mode. Także zaczynam oczywiście od farm, wymaksuję je, a potem zaczniemy stawiać Golden Skibidi. No i do tego postawimy tylko dwa boostery, żeby był zasięg większy, no i żeby był damage. Jedyne, co zmienię w porównaniu do tego, jak stawiałem Mewingów w tym miejscu, to Golden Skibidi będą stały tutaj. Myślę, że będzie zasięg tak dobry, że one ogarną tutaj całą tą drogę od praktycznie samego początku aż tutaj, albo jeszcze tutaj, więc zaczynam stawianie jak najciaśniej, żebym jak najwięcej ich zmieścił. No i w zasadzie za dużo ich tutaj nie zmieściłem, miałem nadzieję, że jeszcze tutaj coś wrzucimy, ale się nie udało, więc chyba polecę w tą stronę, tutaj w górę, bo tak, jeżeli postawię tutaj, dobra, też by mogło być, no będę starał się tutaj gdzieś stawiać w tej okolicy, bo jeszcze mamy naprawdę dużo jednostek do postawienia, a miejsca bardzo mało. No i wszystko ustawione. Boostery postawiłem tutaj z przodu, mam nadzieję, że to wszystko ładnie wyjdzie. Pierwszy raz to stawiam, więc nie wiem, czy te miejsca tutaj są idealne, czy jednak tutaj powinienem stawiać z tej strony, więc zaczniemy od tej jednostki tutaj i na podstawie tej jednostki dowiem się, czy te, które są najdalej tutaj postawione, czy będą miały tutaj zasięg, czy nie, więc upgrade'ujmy ją jak najszybciej. Teraz nie pamiętam, ile one miały leveli, no ale zaraz, zaraz się przekonamy. I teraz tutaj czytam, że stun time jest pięć, czyli to będzie pięć sekund prawdopodobnie, tak? Czy co to jest? Bo w sumie nie wiem, stun time pięć. Nie jest napisane, co to za jednostka, te pięć, także hmm. No zobaczymy, przekonamy się. E, pierwsza jednostka, czy będzie wymaksowana na trzydziestym piątym wave'ie? Zobaczmy, troszkę kasiurki brakuje teraz. Boom. Oj nie, nie będzie. Nie będzie, jeszcze trzydzieści tysiaków brakuje. Także poczekajmy chwilę. No i teraz na trzydziestym ósmym pierwszy Golden Skibidi wymaksowany. Zasięgi całkiem spoko. E, dobra, czyli miejsce nie do końca jest najlepsze. Tutaj przed tym zakrętem by było lepiej, gdybym je ustawiał. Wtedy ten zakręt by był złapany. No ale w zasadzie bez różnicy, czy tutaj złapiemy ten kawałek, czy tutaj jakoś dalej zajedziemy, wyjdzie bardzo podobnie. Teraz się tylko zastanawiam, czy ta jednostka jest w dobrym miejscu. Chyba tak. Chyba tak, ale następne będziemy stawiali gdzieś tutaj i przed zakrętem, bo będziemy stawiali no jeszcze cztery jednostki z czasem. Teraz zabieram się za upgrade'owanie wszystkich goldenów, bo tutaj spokojnie sobie to wszystko ogarniamy, więc ja upgrade'uję goldenów, no i miejmy nadzieję, że nic się nie zepsuje po drodze, że będę ogarniał to na spokojnie i będę się z wami widział w momencie, gdy goldeny wszystkie będą wymaksowane. No i jednak wracam trochę wcześniej niż na wymaksowanych Skibidi Goldenach, bo mamy już sto trzeci wave, więc naprawdę daleko już jestem tymi Skibidi, a jeszcze nie są wszystkie wymaksowane. Dopiero teraz ile mi zostanie, jak tego wymaksuję? To dwa mi jeszcze zostaną do wymaksowania. No trochę kasy trzeba na nie poświęcić. Dokładnie dwa, tak? Eee, tutaj już wszystko. Tutaj dwa z przodu mi zostały, więc no kupę kasy trzeba na to poświęcić, ale zobaczcie, że mamy wave sto cztery i dajemy naprawdę ładnie radę na autoskipie, chciałbym zauważyć. Także no, zobaczmy. Tak jak mówiłem, sprawdzamy autoskip, jak daleko zajdziemy na autoskipie e, tymi goldenami, więc nie wyłączam autoskipu w żadnym wypadku, tylko staram się postawić wszystkie jednostki. Także dwie do wymaksowania, już w zasadzie półtorej, e, potem cztery jeszcze muszę postawić, więc będę musiał nazbierać jakieś hmm, dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Oczywiście jak sprzedaję Gingerbread House'y, to też jakąś kasę dostaję, ale dokładnie nie wiem ile, więc powiedzmy, że tak dwieście tysięcy myślę powinno wystarczyć, jak nazbieram, żeby mógł spokojnie te domki z piernika usunąć, no i postawić następne goldeny. Czy to wszystko ładnie wypali? Zaraz się przekonamy. Tutaj wszystkie jednostki rozwalamy, idą dwa D J, sto siódmy wave, tutaj następne dwa D J, ile wy już tutaj macie? sto czterdzieści milionów życia, no to może być, może być ciężko. Zobaczymy, jak to pójdzie. Teraz tak, Giant Turkey Toilet już wychodzą, już nas chcą zestunować, ale na razie jest ich tylko dwóch czy czterech. Czterech ich tutaj mamy, więc jeszcze spokojnie. Jak będzie Giant Turkey razy dwadzieścia, no to wtedy możemy zacząć się martwić, ale w tej chwili jeszcze jest ok. Tutaj jeszcze ogarniamy te wszystkie jednostki. Giant Toilet jest z przodu, obrywają. E, tutaj jak to wygląda na... E, D J-e, D J-e, sorry, D J-e są z przodu i obrywają. Tutaj też wszystko obrywa. Nie wiem, czy ten damage jest taki, jakbym chciał, żeby był, ale na pewno jakiś jest. Jesteśmy na sto dziesiątym wave'ie.
No i dajemy radę. No tutaj D J-e dochodzą w zasadzie daleko, ale no zobaczcie, im się życie zaraz skończy. E, także no, lecimy, lecimy. Tutaj następny, następny, trzy, trzeci level, tak jest, trzeci level mamy jeszcze trzy le-, y, dwa levelki i mamy wymaksowanego ostatniego goldena, czyli myślę, że na wave'ie sto trzynaście, sto, nie, sto piętnaście. sto piętnaście będziemy wymaksowanych mieli wszystkich aktualnie. E, no i zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Czy dojdziemy do wave'u sto dwudziestego, albo na którym wave'ie naprawdę będzie tak ciężko, że już nie damy rady. Teraz myślę, że jeszcze jest ok. Jak te wszystkie jednostki tutaj obrywają i przechodzą tylko te naprawdę, które mają dużo życia, no to nie jest źle. Ja przestawię na razie Gingerbread House'y na atakowanie pierwszych jednostek, bo te pierwsze jednostki to jednak mają najwięcej życia. Chciałbym je troszkę rozwalić. Tutaj Pumpkin, e, Mutant Pumpkin Toilet sto pięćdziesiąt trzy miliony, rozwaliliśmy sto trzydzieści, e, nie, nie rozwaliliśmy sto trzydzieści, rozwaliliśmy dwadzieścia trzy miliony na razie, więc jeszcze długa droga, żeby go rozwalić. Tylko nie wiem teraz, a chwila, to jest ten. To jest ten! Dziwna sprawa, że na wave'ie wcześniej wyskakuje Pumpkin, a na następnym wave'ie jest Mutant Pumpkin jako boss. Troszkę dziwnie, ale <laughs> spoczko, spoczko. No tutaj, tak jak mówię, jest już ciężko, się robi powolutku, ale drogę tutaj mają jeszcze naprawdę dużą do przebycia, a nawet jak tutaj dojdą, jeszcze tutaj zostaje kawałeczek drogi, a na końcu jeszcze w tym miejscu niektóre jednostki mają zasięg. Wprawdzie nieduży, ale jest. Więc jest jeszcze duża szansa, że zdobędę tyle kasiury, ile potrzebuję. Ta jednostka ma tutaj ciężko. <laughs> Wszystko ją chcę zestunować, więc lepiej może by było ją przestawić tutaj, ale nie, teraz już nie, teraz już za późno. Nie mam tyle kasy, żebym mógł sobie pozwolić na takie przestawianie jednostek, więc, e, czekamy, czekamy, aż będzie dwieście tysięcy, bo tyle potrzeba, żeby postawić następnych Skibidi, żeby było trochę więcej damage'u, trochę więcej A O E damage'u, bo tak na... no nie no, ogólnie damage'u, bo e, Gingerbready mają pięćdziesiąt, a Skibidi ma sto, ale dodatkowo ma A O E, więc no jest, e, bardzo się to przekłada. Jest to więcej niż tylko pięćdziesiąt tysięcy damage'u więcej, bo każda jednostka dostaje taki, taką stówkę na głowę, więc czekamy, czekamy, czekamy. Mamy siedemdziesiąt tysięcy, może przeskoczę do sto dwudziestego. No i tutaj już mamy sto tysięcy i żyjemy. Tutaj żadna jednostka za daleko nie doszła, tylko ten mutant pumpkin, którego musimy dobić, ale zostało mu dziewięć milionów, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, boom, leży. I, i lecimy już następnego bossa, którym jest Astro Toilet i on ma, e, kolejne sto dwadzieścia milionów. Gdzie on jest? Gdzie jesteś, Astro? Gdzie się schowałeś? Gdzie jest Astro? Kto widzi Astro?
Bo ja jeszcze nie widzę. Tam Pumpkin kolejny idzie. O, tu jest Astro. Tutaj jego rączka jest. E, ubite już dwadzieścia milionów. To nie jest źle, więc powinniśmy na spokojnie dać sobie z nim radę. Nawet na niego nie patrzę. E, tutaj ogarniamy. Mutant Pumpkin ogarniamy. E, czy wchodzą jakieś stuny? No wchodzą stuny. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. dziewięćdziesiąt milionów jeszcze. Dobra, tutaj przód. Przód pada. sto dwudziesty trzeci wave na autoskipie. Wypas. Jeżeli Astro Toilet rozwalimy, no to sto dwadzieścia mamy zaliczone na spokojnie. A myślę, że na spokojnie go rozwalimy, tak? Dobrze mówię? Chociaż nie, ej, gdzie on zachodzi? On już jest tutaj. To może być trudne. Teraz przyspieszył. Na tym kawałku nie mamy zbytnio slowa z tego co widzę, bo tak przyspieszył, że strach się bać. Strach się bać. Dobra, jeszcze troszkę musimy wytrzymać. Do dwustu tysięcy i będę stawiał kolejny dodatkowy damage. sto sześćdziesiąt dwa już mamy. Mam nadzieję, że tylko jeden wave jeszcze nam jest potrzebny i będzie około dwustu tysięcy. Także zaraz zobaczymy, czy to już będzie blisko, czy jeszcze trzeba będzie poczekać. Ej, Astro, gdzie ty lecisz? Ej, wiecie co? Jeszcze mam emergency, więc tego Astro <laughs> zawsze mogę wrzucić na początek i trochę więcej przeżyć. Mamy sto siedemdziesiąt sześć. sto siedemdziesiąt sześć, może już zaryzykuję i będę usuwał te gingerbread house'y. Chyba tak. Chyba tak. Będzie sto sześćdziesiąt, jak to wszystko usunę? Nie będzie. trzydzieści tysięcy. Uuu, sześćdziesiąt tysięcy mi brakuje. No niestety, ale dobra. Stawiam, bo potrzebuję więcej damage'u, więcej slowa, więcej stunów. E, także stawiamy ile się da. E, postawiłem dwa e, i postawię jeszcze jednego i braknie mi no siedemdziesiąt tysięcy, także miejmy nadzieję, że teraz dozbieramy. Nie musiałem użyć emergency, więc bardzo ładnie. E, jeszcze jednego muszę wymaksować Goldena teraz w tym momencie. Został ostatni i będziemy mieli wszystko na maksa. sto dwudziesty ósmy wave na autoskipie. Wypas, wypas. Te goldeny dają naprawdę radę. Jeżeli ktoś chce kasę zarobić, to myślę, że to jest dobry sposób. To jest dobry sposób, bo na Endlessie bardzo fajna kasa jest do zdobycia zawsze. Tutaj na autoskipie tak daleko dochodzimy, więc jeżeli ktoś już jest na Endless Mode tak daleko, że ma odblokowany speed razy dwa, to sobie może speeda włączyć razy dwa i tak naprawdę w dwadzieścia minut ogarniać sto trzydzieści wave'ów, bo wydaje mi się, ale to zaraz się przekonamy, że sto trzydziesty wave też na spokojnie ogarniemy. Dobra, jest sto trzydziesty wave. Teraz chyba Bunny Bunny jest, nie? Bunny Bunny, czy to ty? Pokaż się. Zobaczmy, co to za boss. Zobaczcie, ile tego tutaj leci, nie? Ile tego tutaj jest.
Wow, masakrycznie dużo, masakrycznie dużo. Zobaczymy, teraz jest Bunny Bunny? Tak, Rabbit Rabbit, sorry, nie Bunny Bunny, <laughs> Rabbit Rabbit. E, także naprawdę teraz jest trzysta dwadzieścia milionów do rozwalenia i mam nadzieję, że to się uda rozwalić, że to będą stuny wchodziły i slowy, znaczy slow wchodzi na bank, e, to wiadomo, ale mam nadzieję, że stuny będą tak wchodziły, że dam radę go jeszcze rozwalić, zanim on przejdzie mi do samego końca. Ale powiem szczerze, że jeżeli mu się uda gdzieś tutaj dojść, to go cofnę, żeby jeszcze przejść trochę dalej, trochę więcej kasy, expa zdobyć, no ale będziemy wiedzieli, że to będzie ten wave, który mnie wykończy, albo ten boss, który mnie wykończy, ale pamiętajcie, że ja mam trochę więcej jednostek, bo mam aż dwadzieścia jeden, więc no jest przebitka. Jest duża przebitka, więc jeżeli macie trochę mniej, no to troszkę mniej zrobicie niż ja teraz, ale i tak możecie dojść naprawdę daleko tymi jednostkami. Także zobaczmy tylko, jak daleko, czy damy radę tego Rabbit Rabbit rozwalić, ale podejrzewam, że tak, że na pewno nam się pojawi następny boss, nie? Na sto czterdziesty wave, bo do sto czterdziestego wave'u spokojnie dojdziemy. One tutaj mają po sześćdziesiąt milionów jeszcze. Ile miały maksymalnie? dwieście. Oj, to nie wiem, czy Rabbit Rabbit padnie. Zobaczcie, on ma tutaj osiemdziesiąt dwa procent jeszcze. Przy takim kawałku, który przeszedł, to może być problemix. Kurczaki, to może być problemix. No chyba że wybijemy te jednostki z przodu i zaczniemy się nad nim skupiać, bo też mamy tutaj jakiś single target, jak widzicie. Bijemy tylko to, co jest na przodzie, więc jeżeli na nim się skupimy trochę bardziej, no to też jesteśmy w stanie go rozwalić. No tak, bo to jest jeszcze splash damage. Chwila, jaki to jest? Tak, to jest splash damage, więc no przydałoby się, żeby tam Rabbit Rabbit obrywał. sto trzydziesty siódmy wave. Tutaj pumpkinsy padną na sto procent. Tak, one mają po dziewięćdziesiąt milionów, więc powinny paść. Potem tutaj D J. On też będzie miał jakieś dziewięćdziesiąt milionów, jak zaczniemy go bić. Astro. Astro nas może zniszczyć. Czy nie może nas zniszczyć? Tutaj następne Astro idą. Oj, kulawo. <laughs> Kulawo. sto czterdziesty wave już się zbliża, a my mamy tyle dużych jednostek jeszcze tutaj do rozwalenia. Oj, będzie, będzie problemix. No nie, ale dobra, tutaj jak mówiłem, tutaj spokojnie damy radę. Tutaj będzie git. Będzie problem z Rabbit Rabbit, ale jeżeli go, kurczę, zaczniemy atakować, no to my tutaj aż dotąd jeszcze możemy bić. Hmm, może te dwieście tysięcy nie będzie aż takim problemem. Zaraz się dowiemy, jaki tam jest kolejny boss, bo zaraz będzie wychodził. Tutaj Astro... O, właśnie, tego Astro zaczynamy bić. A dobra, czyli Astro się wbiły przed Rabbit Rabbit. To może być naprawdę problemix, bo te Astro wybijemy. Tego Astro też spokojnie damy radę i tego, który tutaj leci, też damy radę. Damy wszystkich radę wybić, damy radę go rozwalić, prawda? <laughs> Powiedzcie, że damy radę. On ma jeszcze szesnaście, piętnaście milionów.
Jak będzie stuny jakieś dostawał, dziewięć, osiem, tak, damy radę na spokojnie. Tutaj, Rabbit, Rabbit, teraz za ciebie się bierzemy. Chłopie, masz sto czterdzieści milionów, ja bym chciał, żebyś padł, bo w tym momencie, jak padniesz, to zaliczy nam sto dwadzieścia, nie, sto trzydzieści wave'ów. sto trzydzieści wave'ów by nam zaliczyło, jeżeli on padnie. To by było epicko, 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 epicko. Ej, chwila, teraz naprawdę ten damage tutaj wchodzi, już ma tylko sto milionów. Ale idzie Astro za nim, który też ma sto dwadzieścia milionów i Mutant Pumpkin, który mi tam chce stunować jednostki. Idź pan się schowaj! <laughs> Idź pan się schowaj. Kurczę, kurczę, nie wiem, czy nam zaliczy te sto trzydzieści wave'ów, jeżeli Rabbit Rabbit nie padnie, bo tutaj jest gdzieś następny boss. O, tutaj, w tym miejscu i on nam się prześlizgnie potem. Chociaż dziewięćdziesiąt dwa miliony ma tylko. Dobra, pięćdziesiąt. Nie no, to jest do zrobienia. To jest do zrobienia. sto trzydzieści wave'ów jest do zrobienia. Zaraz to ogarniemy. Ja, ja, ja w nas wierzę. <laughs> Chłopaki, ja w was wierzę. Nie będę was przestawiał. Tutaj, oj, dużo jest jeszcze damage'u, który tutaj może wejść. dwadzieścia siedem milionów, dwadzieścia pięć milionów, dwadzieścia milionów. Kurczę, damy radę, damy radę. Ja w was wierzę, chłopaki. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, sto dwadzieścia wave'ów ogarnięte. Sekutor Astro jest gdzieś tutaj, ma siedemdziesiąt milionów. E, dobra, ale ten Astro już nam przechodzi. Niestety, niestety przechodzi. Ile ty masz? pięćdziesiąt jeszcze. No, w sumie jeszcze jest dużo czasu, żeby go rozwalić. E, a ja tutaj mam jedną jednostkę niewymaksowaną. O, i już jest wymaksowana. Zapomniałem się całkowicie, skupiłem się tak na tym Rabbit Rabbit, żeby go zniszczyć, że zapomniałem o tym, co jest naprawdę ważne. A Sekutor Astro, ej, jeżeli rozwalimy Sekutor Astro, zanim ten Astro wejdzie do nas, do bazy, to w zasadzie powinno nam zaliczyć sto czterdzieści wave'ów. Ja sobie dam jeszcze szansę i cofnę tego Astro, bo on nam tutaj zabiera troszkę, on by nam chętnie zabrał już życie, ale ja cię cofam, ja cię w tym momencie cofam i może się uda Sekutora rozwalić, chociaż wątpię. On ma jeszcze szesnaście milionów, piętnaście, kurczaki, a te Astro śmigają bardzo szybko. Sekutor, weź no tutaj podjedź do nas, tak żebyśmy cię atakowali. No nie, niestety, nie, nie, Sekutora nie damy rady rozwalić. On ma piętnaście milionów, a my się skupiamy na tym z przodu, więc niestety. Ale sto trzydzieści wave'ów bardzo ładnie poszło i tak naprawdę już dochodzimy do stu pięćdziesięciu wave'ów. Ej, nie no, całkiem spoko. dziewięć milionów mu zostało. Wypas. sto czterdzieści jeden wave'ów Zaliczone, to nawet więcej niż myślałem nam zaliczyło. Wypas! No nie myślałem, że policzy mi sto czterdziestego wave'a, jako że bossa nie ubiłem z niego. Ale naprawdę ładnie poszło, także ludziska, kto nie ma Golden Skibidi, a się zastanawia, jaką jednostkę kupić, żeby Endless Mode robić na autoskipie, to polecam właśnie tego Goldena. Do tego jakieś buffy, które już macie albo dopiero kupicie i jest naprawdę wypas. Także polecam wszystkim. W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko, także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, zostawcie lajka pod filmikiem, no i widzimy się w kolejnym odcinku, lub jeżeli macie ochotę, wpadnijcie wieczorem na live'a, wprawdzie z innej gry, może niekoniecznie was interesuje, ale jeżeli macie jakieś pytanka lub chcecie po prostu pogadać, no to zapraszam serdecznie. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hej!